Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy nawigację od firmy Navitel. Tak ona wygląda, jest to dokładnie model E pięćset pięć Magnetic, czyli nawigacja z magnetycznym uchwytem, który sprawia, że korzystanie z niej jest o wiele bardziej wygodniejsze i przyjemniejsze. Całość oparta jest oczywiście o system Linux, tak więc działanie tej nawigacji jest bardzo szybkie. Co do samej nawigacji to przejdziemy oczywiście za chwilę, co znajdziemy w opakowaniu. Natomiast z takich szybkich parametrów technicznych tego urządzenia mamy tutaj procesor o taktowaniu osiemset megaherców, sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci D D R trzy oraz osiem giga wbudowanej pamięci, na której znajdziemy aż czterdzieści siedem map. W opakowaniu znajdziemy ładowarkę samochodową, uchwyt do nawigacji na szybę, kabel do podłączenia do komputera oraz nawigację. Sama nawigacja, jak widzicie, przedstawia się w następujący sposób. Mamy tutaj duży pięciocalowy wyświetlacz T F T. Jest to oczywiście wyświetlacz dotykowy. W tym miejscu znajduje się niewielka dioda informacyjna. Od góry znajdziemy przycisk do włączenia tej nawigacji. Z lewej strony znajdują się gniazda wejść-wyjść. Mamy tu mini U S B, mamy slot na karty pamięci. Ta nawigacja obsługuje pamię-, karty pamięci do trzydziestu dwóch gigabajtów oraz wejście słuchawkowe. Po drugiej stronie, jak widzicie, nie ma nic poza ukrytym rysikiem, tak więc mamy rysik do tej nawigacji, żebyśmy mogli sobie nim właśnie posługiwać się tutaj po tym wyświetlaczu. Tak więc rysik jest, gdyby ktoś takiego potrzebował. Natomiast jeżeli chodzi o sam tył, tutaj znajduje się wbudowany głośnik, nieco ukryty przycisk reset oraz tutaj nasz ten panel magnetyczny z pinami, który właśnie przyczepiamy do naszej magnetycznej przyssawki. Jak widzicie, nawigacja jest już zaczepiona. Warto tu jeszcze nadmienić, że sam uchwyt, zobaczcie, posiada gniazdo do właśnie podłączenia zasilania, tak więc zasilanie podpinamy sobie tu, uchwyt montujemy na szybę, nawigację zapinamy i jeżeli będziemy ją chcieli zabrać ze sobą, wystarczy pociągnąć, bierzemy nawigację, nie martwimy się o żadne okablowanie, tak więc tak to wygląda, bardzo szybki i bardzo łatwy sposób demontażu tej nawigacji, stąd właśnie nazwa Magnetic, ponieważ mamy tutaj magnetyczny uchwyt. Jeśli chodzi o menu, przedstawia się ono w następujący sposób. Mamy tutaj zakładkę Znajdź, gdzie możemy wpisać adres, wybrać najbliższe miejsca, zmienić punkty trasy, sprawdzić historię naszych podróży. Mamy również tutaj ulubione, współrzędne. Następnie mamy trasę. Tutaj możemy sobie utworzyć nową trasę, sprawdzić podróże, możemy daną trasę edytować. Następnie mamy zakładkę Mój Navitel. Tutaj, jak widzicie, mamy mapy, które są zainstalowane w naszej nawigacji. Kolejną rzeczą, którą omówię Wam nieco później, jest odtwarzacz multimediów. Następnie mamy transmitter F M, do którego przejdę też nieco później. Tutaj ustawiamy sobie częstotliwość oraz mamy opcję ustawienia. Mamy tutaj mapę nawigacji, ustawienia regionalne, ostrzeżenia, tablica rozdzielcza, resetuj ustawienia, informacje. No dobra, słuchajcie, jesteśmy już w teście praktycznym tej nawigacji. Za chwilę zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Ustawiłem sobie tutaj punkt docelowy, który postaram się troszeczkę ominąć.
Opuszczono trasę.
Jak widzicie, informacja błyskawicznie...
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Jak widzicie, nawigacja błyskawicznie informuje nas o tym, że opuściliśmy trasę i wyznacza nową, tak więc no dość szybko to działa. Troszeczkę będzie nam przeszkadzać to, jak ona będzie mówić, w tym, co chcę Wam powiedzieć jeszcze na temat głównego interfejsu, który właśnie widzicie. E, mamy tutaj, e, to jest chyba informacja o,
Trzymaj się lewego pasa.
to jest informacja o odległości do pierwszego skrzyżowania, do którego będziemy się zbliżać. A może pojedziemy tutaj.
Opuszczono trasę.
E, następnie, jak widzicie, mamy podaną również prędkość, z jaką się poruszamy. I obok, tuż obok zaraz mamy informację, e, jaka prędkość,
Opuszczono trasę.
jaka prędkość jest dopuszczalna na tym, na, na tym odcinku. Tak więc mamy tutaj w zasadzie wszystkie informacje niezbędne do poruszania się, łącznie z prędkościami, jakie, jakie panują na danym odcinku drogi. Poniżej mamy tutaj, z tego co widzę, również czas, odległość, godzinę. Tak więc wszystkie informacje w zasadzie takie podstawowe, niezbędne,
Za trzysta metrów skręć w lewo.
takie podstawowe i niezbędne do tego, aby ta nawigacja doprowadziła nas do celu. Kolejną dość ciekawą funkcją, którą posiada ta nawigacja, będzie oczywiście wbudowany transmitter F M. Tutaj komunikaty głosowe, które wyświetla nam ta nawigacja, możemy sobie odtworzyć albo poprzez ten wbudowany głośnik, albo też łącząc tą nawigację z naszym systemem audio w samochodzie za pomocą właśnie transmitera. Wtedy te komunikaty głosowe będą odtwarzane na głośnikach naszego auta. I jeszcze jedna fajna rzecz związana właśnie z wbudowanym transmiterem. Ten transmiter daje nam również możliwość odtwarzania sobie na przykład utworów M P trzy, które możemy wrzucić sobie tutaj na kartę microSD, zaaplikować do tego urządzenia i właśnie za pomocą oprogramowania, które tutaj jest odtwarzacza, możemy sobie odtwarzać M P trzy w naszym radiu, jeśli na przykład mamy samochód, który nie posiada czy to czytnika U S B, czy to czytnika kart, gdzie będziemy mogli sobie bezpośrednio te utwory odtworzyć.
Jeśli chodzi o fotoradary, to ta nawigacja również posiada dość szeroką i rozbudowaną bazę fotoradarów, tak więc jeśli zbliżalibyśmy się do jakiegoś punktu, gdzie taki fotoradar został umieszczony,
Skręć w lewo.
gdzie taki fotoradar został umieszczony, to ta nawigacja również nas o tym poinformuje. Tutaj widzicie, mamy teraz informację o minimalnym przekroczeniu prędkości. Mamy tutaj dopuszczalne pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W tym momencie według G P S mamy pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę i tutaj zmieniło nam się podświetlenie naszej prędkości na kolor pomarańczowy. O, w przypadku jeśli przekroczymy prędkość o dziesięć kilometrów na godzinę, pojawia nam się czerwone tło oraz, jak widzicie, komunikat taki głosowy. Nie wiem, czy było to słychać w postaci takiego piknięcia. Tą różnicę oczywiście możemy sobie ustawić w tej nawigacji. Po przekroczeniu jakiej prędkości, o, znaczy po przekroczeniu o ile danej prędkości ma ten komunikat nam sygnalizować, że właśnie przekroczyliśmy prędkość.
Tak jak wspomniałem na początku, mamy tutaj wbudowane czterdzieści siedem map różnych krajów, głównie są to kraje europejskie, natomiast bez problemu możemy dokupić sobie również mapy innych krajów, natomiast te, które mamy tutaj, e, oczywiście są z darmową aktualizacją, te mapy są dość często aktualizowane, z tego co zdążyłem się zorientować, mniej więcej co trzy miesiące wypada nam aktualizacja map, e, tak więc mamy pełen dostęp do darmowych aktualizacji. Tak więc słuchajcie kochani, myślę, że w tej recenzji nawigacji Navitel E pięćset pięć Magnetic to by było na tyle. Standardowo link do tej nawigacji znajdziecie u mnie w opisie pod filmem. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Ja już się z Wami żegnam. Na razie dzięki za uwagę. Cześć!